Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Stefany, jak oceniasz ten pierwszy dzień w Oberstdorfie? Zadowolony?
A tak, zadowolony. Z tego skoku w kwalifikacjach jak najbardziej. Pierwszy treningowy nie był może do końca udany. Tam się pojawiły małe błędy, też wszystko tak troszkę na szybko się działo, bo były tutaj problemy z prądem. I nie było wiele czasu też na, na rozgrzewkę i na przygotowanie się takie normalne. <laughs> Ale ogólnie w porządku.
Ten skok w kwalifikacjach, czegoś zabrakło w nim, czy ogólnie dobrze oceniasz?
Yy, ogólnie w porządku, wiadomo, mógł być troszkę tak bardziej lepiej trafiony na progu, ale pozytywnie go oceniam jak najbardziej.
Sporo mówiło się o tych kombinezonach nowych. Czy jak, jak ty te, podchodzisz do tej sprawy? Jaki miałeś wkład w te nowe kombinezony?
<laughs> Myślę, że dużo roboty poświęciłem na to, żeby coś poprawić razem z żoną. Yy, siedzieliśmy naprawdę, odkąd przyjechaliśmy z Engelbergu, to non-stop yy, coś miałem do roboty i testowaliśmy w Zakopanem i wyszło, że są na no dobre, lepsze po prostu dodawały metrów, ale to też każdy musi ocenić za siebie. Ja, ja jestem zadowolony. Tylko trzeba też pamiętać o tym, że sam kombinezon nie skoczy i to, to trzeba dać od siebie, żeby, żeby to odleciało i pomogło.
Jaki cel na jutro?
Dobre skoki. <laughs> No, tak, żeby po prostu, żeby mnie to cieszyło i, i żebym był z siebie zadowolony. Tyle.
No to dzięki tego życzymy i powodzenia jutro.
Dziękuję.